Po raz pierwszy w historii ludzkości zobaczyliśmy Ziemię z zewnątrz. Cześć, ja jestem Bartek, jestem fotografem portretowym, a to jest seria o zdjęcia, które możecie znać, ale nie do końca znacie ich historię. Earthrise, William Anders. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, misja Apollo osiem. Astronauta William Anders robi zdjęcie naszej planety. Co najlepsze, nikt wcześniej tego nie planował. Ziemia wschodząca nad powierzchnią Księżyca. Mała, niebieska, delikatna, zawieszona w ciemnościach. Czyż to nie jest przepiękny, a zarazem przerażający obraz? Jesteśmy tacy mali w obliczu całego wszechświata. Co najlepsze, to zdjęcie nie tylko zachwyciło cały świat, ale też dało początek pierwszemu ruchowi ekologicznemu. Czy myślicie, że teraz czas na zdjęcie Marsa? Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Bardzo wam dziękuję. Polubcie ten film, zaobserwujcie profil, jeżeli lubicie takie treści i chcecie ich więcej. To wszystko na dziś. Dzięki wielkie. Zobaczmy jeszcze raz to zdjęcie.